Nice. four v four, you can trade and push. Kill, Killjoy, Killjoy is one H P, Killjoy, kill.
Przegrałem tą walkę, widzowie. Była ciężka, starałem się, ale pamiętajcie, kiedy w życiu wam nie wychodzi, to trzeba próbować przez całe życie iść do przodu. Musicie się nie poddawać. Każdy będzie mówił, że wam się nie uda, a wy musicie pluć im na mordę i iść do...
Ginę ogólnie. One short in smoke. O kurwa, jestem szefem!
Woda, już piję wodę. Ej, ale jesteście ze mnie dumni? Dzisiaj dw... trzy... Kurwa! Wylałem!
How, how much did you... did you...
No dużo tam. Nice. Chodzi.
Został jeden
Nice. Zabrałem ci pętę, ale dobrze.
Został jeden wróg. Spike leży na środku.
czternaście sekund. Zatrzymuję. Zatrzymuję. Nie miałam jak. Plant jest, plant jest.
Zajebiście.
Dobrze, kurwa! Jazda, kurwa! Tato!
O kurwa!
Window, garage window.
Blocking sight. Blocking sight. Barrier created. Three.
One enemy remaining.
Rejsa. Nie no, jestem mocny, kurwa, jestem mocny, no.
Reloading.
Jestem mocny. Kurwa! Takie blachy siedzą! Kurwa, nawet na gówna, to i tak siedzą.
Nie! Nie, nie widziałem tego!
Został jeden.
Kurde, cypher to jest.
O nie, miejscu ujawnione.
Co? Precise this gunplay in this computer game.
Short? Smoke short.
You are divided. Blocking sight.
Two low H P, two ten H P, Astra and Sova. Kurwa! Mać!
One enemy remaining.
Oh my god.
Ooh.
Okay.
Muszę zagrać po tej lecę. Ja nie wiem, zawsze ludzie, którzy chcą grać, przychodzą na sam koniec. No kurwa, zabij ją. No zlituj się. No ja pierdolę.
Poczekaj, poczekaj.
On będzie defować. Spoko.
Spoko, on będzie chciał podejść do paki i tam tam wróci na plecy.
Ona ma mniej.
<laughs>
Cienie wędrują. Jest kolejna śmierć. Masz to! Masz to!
Ale ty jesteś zjebany, ja pierdolę! Ty jesteś taki zjebany, nie mogę!
Na nowo utorujemy sobie drogę do świata.
Dobra, koniec. Nie, może jeszcze raz, bo to nie było w tempo. Dobra, nie chcę mi się już.
Znaleziono grę.
Tak naprawdę?
Skonsultował ten Phoenix.
Under heaven, under heaven.
One enemy remaining.
Piękna.
Spike down A.
Kuna to jest prozawodnik, kochani. No i klasa.
This, this is how you fucking entry! Like an animal, run! Don't stop!
To jest.